Z nami Michał Horkawy, jeden z głównych organizatorów turniejów Smoka Wawelskiego. Michał, te turnieje są tak skrojone, że nawet pogoda nie jest w stanie w żaden sposób pokrzyżować wam planów.
Znaczy, no rzeczywiście staramy się wszystko dopiąć zawsze na ostatni guzik. Uczymy się też, no turniej Smoka rozwija się, prawda, bo to idzie, można powiedzieć, już z marszu, z biegu, ale cała zasługa, że to wszystko się to odbywa w takim kształcie, w jakim się odbywa, to przede wszystkim zawodników i rodziców. No bo bez rodziców, bez zawodników nikt nie zorganizowałby turnieju, prawda? Dlatego tutaj z tego miejsca chciałbym wszystkim bardzo serdecznie podziękować za wytrwałość, no bo zwróćmy uwagę, to są warunki, można powiedzieć, takie mundialowe, gdzieś Katar, prawda, przygotowujemy się, tak więc, a tutaj biegają następcy Lewandowskiego, Milika i tak dalej, tak więc ogromny szacunek dla dzieci, zostawiły tutaj litry potu, walki, ambicji i tej takiej czystej esencji dziecięcego futbolu i to jest najpiękniejsze w tym wszystkim.
Najpiękniejsze, ale dzięki pewnie też temu, że organizacyjnie ten turniej stoi na bardzo wysokim poziomie, choć nie jest to takie proste, bo logistycznie tyle drużyn, tyle zespołów, tyle boisk, 3 dni grania, małe przerwy, to nie jest takie proste, żeby to wszystko spiąć od samego początku do końca.
Tak, na sukces tego turnieju pracuje bardzo dużo, dużo osób. No, pan Mariusz Wyszyński, prawda, człowiek orkiestra. Zwróćmy uwagę, przyłączają się też nowe osoby, nowe podmioty, którym też bardzo chciałbym podziękować. Nie jest to praca jednego człowieka, jednej osoby, ale naprawdę zastępu ludzi, którym przyświeca jeden cel, żeby dzieci mogły przyjechać, żeby mogły długo, długo pograć, żeby mogły się zintegrować, nacieszyć się miejscem, w jakim się znajdują, no bo Kraków, Wieliczka to jest, prawda, perła tutaj południa, tak więc, że wszystkie takie zalety tego miejsca na pewno wykorzystują w pełni.
Największą nagrodą dla organizatorów twoim zdaniem jest to, że drużyny, które są tutaj pierwszy raz, chóralnie zapowiadają, że chcą wracać na kolejne edycje, czy to letnie, czy zimowe?
Tak, to na pewno cieszy, no bo to jest oznaka tego, że staramy się nie tylko mówić, ale robimy wszystko, żeby wszyscy wyjeżdżali stąd zadowoleni. Jeśli jakieś popełniamy błędy, no to naprawdę nieświadomie i z tego miejsca chcielibyśmy przeprosić, ale myślę, że jest ich tak niewiele i przy tak ogromnym turnieju i przy tak ogromnej rzeszy ludzi, którzy się tutaj przewijają, to jest naprawdę fajny efekt końcowy.
Jakie plany na kolejne edycje, na kolejne turnieje pod egidą Smoka Wawelskiego?
Znaczy plany są bardzo duże, no, dużo ambicji. No tutaj też Piotrek Turbański i Proturnieje, Stasiu Szpyrka, który gdzieś tutaj jest ze swoją drużyną i Only Football. No, chcemy na pewno rozwijać, spełniać dziecięce marzenia, to jest najważniejsze. Chcemy też rozwijać trenerów, chcemy jakąś świadomość, że turnieje w Polsce naprawdę są bardzo fajne i też jest to jakaś szansa do wyjazdu za granicę. No bo przypomnijmy, że tutaj główną nagrodą to jest wyjazd na turniej zagraniczny do Niemiec, do Düsseldorfu czy innego miasta, gdzie dzieci No nawet w ten weekend, prawda? 12-10 drużyn rywalizuje z drużynami z Europy. Benfica, Lizbona, Sporting, Manchester, Atletico, można wymieniać, to jest cała lista. Tak więc czekamy na ich wrażenia, na ich relacje, które na pewno się pojawią na Facebooku. Tak więc to są nasze cele, żeby spełniać dziecięce marzenia, żeby umożliwić im jakąś możliwość. My dorośli.
I co jest piękne tak na koniec, że te drużyny, które wyjeżdżają na te turnieje zagraniczne, wcale nie stoją na straconej pozycji w rywalizacji z tymi tuzami europejskiego futbolu.
No absolutnie, no, walczą tam ramię w ramię i naprawdę są taką piękną wizytówką tego polskiego futbolu. To mi się wydaje, że dzieci dementują, że tutaj w Polsce nie ma szkolenia albo że my nie potrafimy grać, prawda? Dzieci jadą i no ja wierzę, że wypłynie kilka talentów na europejskiej scenie piłkarskiej. Tu z Polski i z turnieju Smoka to tym bardziej. Na pewno będziemy się wtedy tym szczycić.